Hejka, kolejny dzień vlogmas, mamy 13 grudnia. Pogoda za oknem, siako taka, po prostu jest tak mgliście. Nie lubię tak i tak ciemno trochę. Nie wpada tutaj za dużo światła do mieszkania. No nic, no ale dzisiaj zamierzam siedzieć w domu. Chyba że pójdę do Żabki po mozzarellę, bo nam się skończyła, a jeszcze mamy krem pomidorowy sprzed 2 dni, ale jeszcze dobry, więc będziemy dzisiaj jedli na pewno. Dzisiaj kolejny dzień, kiedy nie muszę myśleć o obiedzie. Lubię to. Kawuśka z rana najlepsza. Siedziałam sobie, montowałam film w tym małym pokoiku i teraz wyszłam tutaj do dużego i po prostu tak mi zawiało po nogach, takie zimno jest, też musiałam rozkręcić tutaj kaloryfer, bo zamarzam. Jestem w bluzie, a mi strasznie zimno jest. O, niezapalona choinka, muszę zapalić. Lepiej? Lepiej. Umyłam jarmuż, zaraz będę robić smoothie i co do tego dodamy? Na pewno bananek, to jest zawsze baza moich smoothie. Gruszeczkę sobie damy, jak zawsze. Jabłuszko. Jabłuszko damy i co? I kiwi damy jeszcze. Czy dwa kiwi? Jedno kiwi dzisiaj. Dobra. I tak tego jest dużo. <laughs> Więc dzisiaj standardowo zielone smoothie. Mam jeszcze mrożone mango i myślałam, żeby zrobić taki na słodko. Ale muszę zużyć jarmuż, a jakoś mango mi do jarmużu nie za bardzo pasuje. Mniam smaczności. Zajrzę do kalendarza adwentowego od razu, bo ostatnio jakoś tak późno się za to zabieram, a potem jestem zdziwiona, że mi się nie chce czegoś robić na przykład. Kalendarz adwentowy, dzisiaj mamy 13 grudnia. 13 wszystko zdarzyć się może. 13 grudnia. Cholerka. Udaj się z bliskimi do parku na zimowy spacer. No wiedziałam, wiedziałam, że będzie coś, czego nie będę mogła dzisiaj zrobić. Ale tak naprawdę to zadanie powinno być uznane za zaliczone, ponieważ wczoraj razem z Arusiem zrobiliśmy długi, niedzielny spacer. Naprawdę długi spacer. Więc ja to traktuję jako zadanie na wczoraj. <laughs> No i przyszła ochota na coś słodkiego. To jest chyba jakaś nowość z Ferrero, jeszcze tego nie jadłam, ale zaraz spróbujemy. Taki wafelek z czekoladą. Dobre to. Pycha. Hejka, tak szybciutko się z Wami witam 14 grudnia. Dzisiaj cały dzień opiekuję się moim chorym mężem. <laughs> Aruś zachorował i no dzisiaj taki dzień ogarniania. Byłam na zakupach, później robiłam rosołek i ogólnie tak jakoś szybko dzień mi zleciał. Na szybko teraz otworzymy kalendarz adwentowy. Zobaczymy, jakie zadanko na dzisiaj. Kurde, nie mogę przyzwyczaić się do tego, że mam paznokcie. W końcu, pierwszy raz od kilku miesięcy i teraz tak wiecie, będę przy twarzy trzymać rękę, żeby było ładnie.
14 grudnia, gdzie jest 14? O, tutaj sobie w rogu 14. Zobaczmy, zaprojektuj kartkę świąteczną. Ok, znowu fajne, kreatywne zadanie. Oczywiście takie rzeczy to ja tylko w Canvie, <laughs> ale zrobię swoją, nie będę korzystać z żadnego szablonu. Także dzisiaj sobie będę projektować karteczkę świąteczną. Moja kartka świąteczna gotowa, jak na moje umiejętności <laughs> projektowania, praktycznie zerowe. To jestem dumna z siebie. Nie wiem, czy taka kartka tutaj pasuje, ale mi się podoba. I oczywiście musiałam użyć naszego zdjęcia mikołajkowego, bo jest bardzo fajne. No hej, witam się z Wami 15 grudnia. Wiecie, że dzisiaj mija 7 miesięcy od naszego ślubu. Czas strasznie szybko pędzi. Trzeba dzisiaj wstawić jakieś zdjęcie na Instagrama wspólne. Właśnie słyszałam, jak Arek kichnął. A już nie będę krzyczeć na zdrowie. <laughs> Na zdrowie. Na zdrowie, Arusiu. Jest godzina 10. Ja zbieram się zaraz do... Kolejny raz kichnął. Na zdrowie, Arusiu. Zbieram się zaraz do galerii i jadę dzisiaj na zakupy prezentowe już na poważnie. Dzisiaj jest ten dzień, dzisiaj mam energię, żeby chodzić po sklepach i dzisiaj chcę to załatwić po prostu. Nie jest tajemnicą, że ja nienawidzę galerii, nienawidzę chodzić po sklepach, o wiele bardziej lubię zakupy internetowe, ale no nie wszystko chcę kupić w internecie, więc dzisiaj wybieram się na zakupy prezentowe do galerii. Jadę z samego rana, żeby uniknąć korków, kolejek, tłumów ludzi i mam nadzieję, że szybko się z tym ogarnę. Coś tam Aruś smarczy. No wczoraj chorował cały dzień i dzisiaj jeszcze go trzyma. No nieważne, bo tak odbiegam. Szybko otworzymy kafelek z kalendarza adwentowego, bo nie wiem, jak dzisiaj będzie z czasem, więc chciałabym to od razu załatwić. Dzisiaj otwieramy 15. Na szybciutko, 15 grudnia. Co my dzisiaj mamy? Dowiedz się, co symbolizuje choinka. Oczywiście informacje z Wikipedii. W wielu kulturach drzewo, zwłaszcza iglaste, jest uważane za symbol życia, odradzania się, trwałości i płodności. Bożonarodzeniowa choinka symbolizuje życie, czyli generalnie drzewo życia, symbol odrodzenia. A zielony kolor drzewka symbolizuje nadzieję i wieczne życie. Sprawdzone. Boże, co mi się dzieje z ustami? <laughs> Muszę to posmarować czymś. Zmykam na zakupki. Niech się świecą te lampeczki z tyłu, mimo że środek dnia. A co tam? Wróciłam z zakupów.
Oczywiście nie powiem, że były udane, bo nie kupiłam wszystkiego, co chciałam i zawsze tak jest. Ogólnie przyznaję się, że ja nie lubię robić zakupów prezentowych. I to nie jest tak, że nie lubię dawać prezentów, bo to są dwie różne rzeczy, bo jak już mam te prezenty i mogę je wręczyć i wiem, że są fajne, to okej, fajnie jest kogoś obdarować i fajnie jest widzieć, jak ktoś się cieszy z tego prezentu, ale nie lubię samego momentu wybierania, dlatego że ja totalnie nie wiem, co ja mam kupić. I ja mam tak, że na przykład stoję przy półce z kosmetykami i zastanawiam się, czy dla tej osoby ten kosmetyk będzie spoko, czy ona na pewno tego potrzebuje, a jak nie potrzebuje, no może coś innego wybiorę. Idę dalej, zastanawiam się nad kolejnym produktem, myślę sobie, a może to, ale może nie, a może coś innego. I po prostu mnóstwo pytań sobie zadaję i ja potrafię tak stać i wybierać przez 15 minut i ostatecznie nie kupić. Dlatego też nie lubię chodzić po galerii, bo ja kręcę się w kółko, wchodzę po 1000 razy do tych samych sklepów i po prostu nie wiem. Może to jest też mój błąd, że ja wcześniej nie robię rozeznania, czego dana osoba potrzebuje, ale ja też lubię robić niespodzianki i nie każda osoba wie, że dostanie ode mnie prezent. Dajcie znać, czy Wy też tak macie, że macie problem z kupnem prezentów. Wydaje się taka prosta sprawa i jest mnóstwo rzeczy takich uniwersalnych, które można podarować komuś, ale ja i tak będę się zastanawiać, i tak będę zadawać sobie pytania. <laughs> Nieważne. Chciałabym teraz zrobić rozpakowywanko paczuszki, która do mnie przyszła, którą wygrałam w rozdaniu u Życiowej Pani. I zobaczymy, co tutaj się znajduje. Już rozerwana. Oczywiście Aruś rozerwał, bo Aruś odbierał tą paczkę i jak mnie nie było i musiał tam zajrzeć, <laughs> zobaczyć, co to. Na szczęście nie wyjmował tych rzeczy. Pierwsza rzecz to jest lakier z Catrice. On jest niby jasno-różowy, ale tutaj widzę, że ma takie prześwity niebieskiego kolorku, więc ciekawe, jak będzie wyglądał na paznokciach. Zobaczymy. Bardzo fajnie, lubię takie jaśniutkie, delikatne kolorki. Tutaj coś na osłodę, co najlepsze. Aruś widział, że mam tutaj czekoladę w tej paczce <laughs> i powiedział, czekolada dla mnie. Także na pewno zjemy razem z Arusiem. Nie powiem, że oddam mu całą, bo nie, bo ostatnio polubiłam w ogóle słodkie rzeczy. Lubię sobie co czasem podjeść, więc spróbujemy. Czuję, że ta czekolada już się połamała, ale nie ma problemu. Zjemy. O ja nie wierzę, tego się nie spodziewałam. To są te lizaki takie mikołajowe. Boże, ja je kochałam kiedyś w dzieciństwie. To jest smak dzieciństwa, w ogóle wow. Jak jeszcze smakują tak samo, to bomba. Jestem z tego mega zadowolona i zaraz to zjem. Mamy tutaj kartkę, ale to na koniec zostawimy. Co jeszcze? Maseczka odżywczo-nawilżająca do cery suchej i wrażliwej z Bielendy. Bardzo fajnie, maseczki lubię. Zrobię sobie któregoś wieczorku. Kolejna maseczka z Ziai, maska regenerująca, także super. W ogóle ostatnio mam straszne problemy z cerą, więc wszelkie maski, kremy, serum, wszystko to się przydaje.
Tutaj również kosmetyk z Catrice na zaczerwienioną skórę. Jest i herbatka. <laughs> Fajnie, bo w sumie wszędzie na vlogach widzę te herbatki. Ja nigdy nie piłam, więc spróbujemy. Herbata biała, malinowa. Jest i zielona ananasowa. Ta będzie dla Arusia. Dalej mamy naklejeczki. To jest chyba na paznokcie, ale tutaj odeszła ta folijka. Mam nadzieję, że tutaj nic się nie zadzieje. Świąteczne. Dwie ozdoby świąteczne z reniferkiem i z choineczką. Super, bardzo dziękuję za te wszystkie rzeczy. Oczywiście muszę to zjeść. Zanim otworzę tą pocztóweczkę, to jeszcze muszę otworzyć tego lizaka. <laughs> Muszę go zjeść. Nie podaruję. To nie może czekać. To takie coś to nie może czekać. To jest takie dobre. I love. Jadło się kiedyś. <laughs> Czuję się już zaspokojona, mogę otwierać karteczkę. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Dziękuję. Wow! No nie wiem, czy mogę to pokazać. Ja sobie przeczytam. <laughs> Nie mogę tutaj. Madzia napisała PS. Dorzucam do paczki mały podarek dla twojego męża. Mam nadzieję, że lubi czekoladowe Mikołaja. <laughs> Ja przed chwilą zjadłam tego Mikołaja. <laughs> O, spoko. Podzielę się z nim czekoladą i herbatką. A Mikołaj był mój od początku. Nawet gdybym to przeczytała przed zjedzeniem go, to i tak <laughs> mąż by nie dostał go. <laughs> Ale jaja. Bardzo mi miło i dziękuję, Madziu. Wbijajcie na kanał do Życiowej Pani. Link zostawię Wam w opisie. No i na tym zakończymy dzisiejszego vloga i widzimy się w następnym. Pa, pa!